Cześć widzowie, Duchu z tej strony. Pozdrawiam wszystkich, tych znajomych i nieznajomych. Tak od razu <clears throat> na ciepło, żeby było. Byliśmy u Staszka ostatnio, znowu. Jest przeniesiony na inną salę. Covida tego ma. Prawdopodobnie od jakiejś tam pielęgniarki. Leży już z jakąś tam kobietą na większej sali. No, powiem wam tak krótko, no. Już nie wróci do tego stanu, co był. Już trzeba go teraz sadzać. Karmią go. No i czekają, czekają. Badania, badania robią dalej. A jak to będzie, to wiecie, nie wiadomo. No byliśmy tam, no i w środę chyba jedziemy znowu. Znowu w środę jedziemy. No a tak a propos, wracam tu z jednostki, ale do tych płetwonurków. W Orzyszu jest, w Orzyszu teraz jestem. No i no ze Staśkiem, ze Staśkiem, no będziemy jechali w środę. Tam mówi, najlepiej jemu coś takiego, bo tych protezy nie ma. Tamta popłynęła. No i trzeba jakieś takie lżejsze rzeczy, by nie mógł gryźć. Nie muszę w ogóle gryźć, nie? No zobaczymy. Także informacje macie na bieżąco. Nie wiem co. Mówi, na pewno już nie będzie ten sam człowiek, co był. <clears throat> Kontaktować, kontaktuje. On wie, co jest, ale nie potrafi tego określić. Co mają myśleć? Jak na mnie mówią? Ja wiem. Bo to u nas się było wcześniej, nie? Bo teraz już w ogóle jest zakaz jakichkolwiek odwiedzin. A jak tam dalej, to nie wiadomo. Nie no, w środę jedziemy, jeszcze raz zobaczymy. Może, może. Jak mówię, tak jakby dzisiaj na pierwszy raz u niego, to niby ta poprawa, mówi, jest lepiej. Bo przez dwa dni to oczów nie otwiera, mówię, otworzył oczy, kontaktuje. No ale już powiem, powtórzę się, nie? Już nie ten sam człowiek będzie. Także w najgorszym wypadku to będzie potrzebował już opieki na stałe. Bo po prostu sobie nie poradzi. A co dalej? No nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
Być, być może, żeby coś, coś zaistniało, nie? Coś w mózgu tam się porobiło. Ten jak mówi, brak alkoholu. Żeby on nie pił tak o, idzie, to wtedy jest ten syndrom odstawienny, który mogłoby się zadać, ale nie, nie w taki sposób. To mówi, to mówi, coś musiało zaistnieć, coś się wydarzyło. Ja to tak czuję, to być może śmierć łysego tak przeżył. A co, jak, wiecie, nie wiadomo jak to będzie z tym wszystkim. No zobaczymy. Daj Boże, aby chłop wyzdrowiał. Nie wiem, nie wiem, co tutaj, co tu tutaj powiedzieć. No to, to, mówię to, co wiem, nie? Także nie wiem. Jak to się mówi, wszystko w rękach Boga. Ale tu się, dowie, się dowiedziałem, że mam sponsora. Ale to za sponsor. <laughs> Dziwne rzeczy. Sponsora mam i to z Orzysza. Sponsor, to dobrze wiedzieć. Ja to powiedziałem, żadni sponsorzy niczego niepotrzebni. Będę łacha. Ile dam rady, jak dam rady, tak robię. A tak jak mówiłem, tam się komuś tam nie pasuje, to ci nie oglądać, przecież nikt nikogo nie zmusza. Ja uważam, że dobrze robię, że informacje na bieżąco są o Staśku. A co tam, jak tam, no zobaczymy. Także w środę, w środę będę. Jakieś informacje będziecie mieli na świeżo. Nie wiem, pojadę do A, no, do Ełku. Nie mam co, bo to jest takie coś znikające ludzie. Wszystkich wywiało. Nie ma. Byli, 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 raptownie zniknęli. Bo duch zaczął nagrywać i nie ma nikogo. Puściutko. No ale z drugiej strony dobrze, bo przynajmniej mają dach nad głową. I się nie szwędają po krzakach. Ten, ten co by chciał, no to sobie poszli na ogrzewalnię, ale jak to mówię, co niektórych już będzie ciężko wyratować, bo no, woli alkohol. To jest tak. No ostatnio też taki dziewczyny mówiłem, jak chcesz, starsza kobieta, no chcesz mu, to ci się pomoże w jakiś sposób.
No wiesz, no wiesz. Ty, no może tak. Tydzień temu też rozmawiałem, no, no, ty, masz, bo brakuje do nalewki. Ja mówię, ty, to ci ważniejsze, mówię, kurwa, chlanie. <clears throat> A, bo wiesz, bo wczoraj się napijam. Ja mówię, ty, no, tam gdzie chlasz, mówię, to oni ci powinni przyjąć. Też spać. A to wiesz, bo to matka, to to. A ja mówię, no pewnie. Iść nachlać się, a jeszcze tym bardziej pieniądze masz. Sponsoring. Pieniążki się kończą, kop, kop w dupę. I sobie radź sama, a on się śmieje. Bo w domu siedzi w ciepłym, zje sobie. I się nie martwi. A ty jak chcesz. O, bo tu ostatnio na działce znalazłem działkę. My ty po tych działkach, mówię, lepiej jechałaś. Oczywiście to wełku było. <coughs> Łazisz po tych działkach i później komedie wychodzą. Tam pomówiła, że... Znaczy ona kiedyś ogólnie to przyjechała. Mówię, za darmo. Gdzieś tam też, jak na Olecko lecisz, to też śmiecia to spała, ktoś tam przylazł. Nie wiem, jak to tam było. Działkę spalili, no ale stwierdzili, że to, ona z takim łebkiem była, stwierdziła, że to ich, ich robota. No i poszli siedzieć. Nawet nie wiem, pójdę do stali. Dobra, widzowie, będę kończył. Jak to w środę będę wam mówił co ja. Dobrze, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. A i również Aleksandrę pozdrawiam z Anglii. Trzymajcie się.